Koniec rundy, a ty nie masz już tlenu i oddychasz rękawami? Wyprowadzasz ciosy, które nie robią nic przeciwnikowi? A może chciałbyś poprawić swoją motorykę i jednocześnie stać się bardziej atletycznym? Jeśli na jedno z tych pytań odpowiedziałeś twierdząco, to na koniec filmiku będę miał coś, dzięki czemu to wszystko poprawisz i zaczniesz zyskiwać przewagę nad rywalem. Od dzieciaka w większym lub mniejszym stopniu miałem styczność ze sportem i zawsze z tyłu głowy miałem myśl, że chciałbym połączyć wiele treningów, metod, form treningu w jedno, co finalnie będzie przekładało się na bycie i stanie się jeszcze lepszym sportowcem. Od pięciu lat zawodowo zajmuję się przygotowaniem motorycznym czy ogólno pojętym treningiem. Doświadczenie budowałem na pracy z różnymi sportowcami i nie byli to tylko fajterzy, którzy są moją specjalizacją, ale również piłkarze, siatkarze, koszykarze, tenisiści, badmintoniści, lekkoatleci czy osoby startujące w biegach O C R. Osoby te startowały zarówno w zawodach krajowych, jak i międzynarodowych, osiągając najwyższe miejsca na podium. Dzięki współpracy online zyskasz indywidualne oraz profesjonalne podejście do danego celu oraz problemu wraz z fachową pomocą. Kontakt ze mną, podczas którego będziesz mógł się skontaktować w sprawie zmiany jakichś elementów, przegadania dla Ciebie ważnego tematu, który będzie wymagał trochę dłuższej dyskusji. Dostaniesz również plan, dzięki któremu możesz osiągać progres, bez względu na to, czy masz dostęp do profesjonalnego sprzętu na siłowni, czy może dysponujesz jedynie dwoma hantlami i kawałkiem miejsca. Jeśli jednak nie możesz sobie na to pozwolić, to jest jeszcze jedna opcja, a mianowicie jeden z moich gotowych produktów ze strony, taki jak program treningowy, e-book czy gotowy plan treningowy. To wszystko zostało przetestowane i sprawdzone na wielu sportowcach oraz osobach ćwiczących amatorsko bądź rekreacyjnie. O skuteczności moich planów oraz programów treningowych, jak i współpracy online świadczą metamorfozy moich podopiecznych czy sukcesy na arenie krajowej, jak i międzynarodowej. Wymieniają oni również znaczną poprawę cech motorycznych, stania się bardziej atletycznym, jak i również znacznej poprawy sylwetki. Jeśli nie wierzysz, to wejdź na moją stronę lub fanpage i sam się o tym przekonaj. Pomogę Ci bez względu na to, czy jesteś osobą początkującą, średnio zaawansowaną, czy może już uprawiasz ten sport zawodowo. Wejdź w opis filmiku i umów się na darmową konsultację, bądź napisz prywatną wiadomość, a wszystko Ci wytłumaczę i rozwieję wszelkie wątpliwości. Siemanko i do usłyszenia.